Cześć, ja jestem Arek, a wy jesteście na kanale VanTrip. Dzisiaj witam Was sam, ponieważ Iwona, jak wiecie, od poniedziałku jest w pracy. Od poniedziałku oficjalnie jest charakteryzatorem w Teatrze Państwowym, czyli udało jej się dostać, udało się, wypracowała sobie tą wymarzoną pracę, o której marzyła od roku czasu, jak tylko się tutaj przeprowadziliśmy. No i w tej chwili spełnia swoje marzenia. Ja dzisiaj mam dzień wolny, jest piątek, więc zabiorę się za rzeczy, które zostały nam jeszcze do zrobienia w remoncie. Za chwileczkę Wam pokażę, co będziemy robili. A więc słuchajcie, w przedpokoju. Zajmę się dzisiaj przedpokojem. To, co musimy zrobić, to poczyścić całą podłogę z resztek farby, która została, pozdzierać resztki taśmy, która cholernie ciężko się odkleja, ale myślę, że uda nam się to jakoś fajnie ogarnąć. Umyć ładnie podłogę i pozakładać listwy. Z tym będziemy mieli niezłą łamigłówkę, ale jakoś sobie damy radę. Ok, zaczynamy. Udało nam się jakoś sprawnie to pousuwać, ale zobaczcie, jeszcze mamy takie kawałeczki, gdzie coś tam farby nam zostało, przez taśmę przeleciało. Więc musimy to wszystko teraz ładnie zmyć. No i podomywać podłoga, gdzie przez to nasze zabezpieczenie gdzieś tam nam farba przeleciała. Także do dzieła. <clears throat> Generalnie mam prawie wszystko. Zabrakło nam tego jednego kawałka. Ale chyba nie będę teraz szukał, bo mam za duży sajgon z tymi listwami. Jeszcze są listwy do Miłosza do pokoju, więc trochę jeszcze tego nam zostało. Przybijemy teraz to, co tutaj jest. Jak Miłosz u siebie zrobi, wtedy to, co nam zostanie, wrzucimy tutaj. Czyli tak, bierzemy sobie naszą maszynkę. A jak widzicie, salon.
Maszynkę Iwona Wam opowiadała już troszeczkę o tym urządzeniu w Lidlu za dwadzieścia dziewięć chyba euro. To jest yy, zszywacz, ale też z gwoździarką. <clears throat> Będę zszywał na takie gwoździki, są dosyć długie. Zaraz sobie tutaj musimy jeszcze tylko... No tak trochę głupio są paczki z tymi gwoździami, że nie są, nie są jakoś logicznie popakowane, tylko taki widzicie Saigon. Więc chyba najprościej będzie nam to wysypać. Ok. I zobaczcie, tymi najdłuższymi gwoździami, o ile dobrze pamiętam, to to są gwoździe o długości dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa milimetry. trzydzieści dwa milimetry tymi najdłuższymi. Ładowanie maszynki jest banalnie proste. Po prostu wkładamy, zaciskamy. Jedyną rzecz, jaką musimy ustawić, to siła przybicia. O ile dobrze pamiętam, to na czwóreczce mi to całkiem fajnie wchodziło, więc sprawdzamy. Czwóreczka jeszcze trochę za mało. Gwoździk nie wystaje. Zrobimy szósteczkę.
Mam przy dla dzień pełen mocy. Listy czekają, a ja już w akcji. Podłoga błyszczy, dom się zmienia. Z tym narzędziem nie ma nic do stracenia. Zszywam listwy jak maestro nuty. Wszystko idzie gładko, bez żadnej pokuty. Zszywacz w ręce, listwa w ścianie. W Lidlu go kupiłem, życie mi odmienił. Ciach, ciach, zszywam rytmicznie, nowy styl w domu i to bardzo praktycznie.
No i generalnie mamy przedpokój zrobiony. Wydaje mi się, że od razu fajniej to wygląda, jak są listwy przypodłogowe. Co nam jeszcze tutaj zostało? No tylko wykończenie tych e, kawałków e, belek, które nam wystają. Z tej strony, z tej musimy jakąś tą taśmę sobie zerwać i też to ładnie wykończyć. No i ta jedna nieszczęsna, zaginiona listwa.
Ja zamiatam, żeby Iwona jak przyjdzie widziała już zrobiony ładnie pokoik, przedpokoik i będziemy mieli to z głowy. Będziemy mogli myśleć o czymś następnym do zrobienia. Co? Jeszcze nie wiem. Tyle jest rzeczy, że ciężko to ogarnąć. A swoją drogą, też nie wiem, czy Iwona Wam pokazywała, tak sobie urządziliśmy nasze miejsce pracy, czyli do składania filmów. Tutaj na tą ścianę jeszcze planujemy sobie mniej więcej od wysokości e, biurka do wysokości półki wyłożyć tą ścianę panelami wygłuszającymi. Tak samo tutaj taki paseczek sobie pójdzie w bok. I to będzie takie fajne miejsce do, do montażu i do nagrywania. E, super to wszystko weszło w ten kąt. Zobaczcie, nawet jak się w salonie, przepraszam za bałagan, ale no cały czas jesteśmy jeszcze na workach i kartonach. Jak się w salonie siedzi e, na kanapie, to w ogóle tego miejsca nie widać. Czekaliśmy, czekaliśmy i się doczekaliśmy. Przyjechała nasza paczuszka z Ikei. Zaraz będziemy ją rozpakowywać i zobaczymy, czy montaż pokrowca jest skomplikowany, czy będziemy musieli rozkręcać tą kanapę, czy damy radę zrobić to bez rozkręcania. Zabieramy się do dzieła. A propos nożyka, słuchajcie, kiedyś zrobiłem taki numer, że Iwona sobie kupiła wymarzoną pościel. Długo na nią czekaliśmy. I jak doszła, to tak ją otworzyłem nożykiem, że porozcinałem ją całą. Taki numer zrobiłem, dlatego teraz <clears throat> wolę wszystko rozrywać niż rozcinać. Ale tutaj no niestety nie damy rady sobie bez rozcinania. No i słuchajcie, mamy to. Jeden duży pokrowiec, nie wiemy na co. Drugi mały pokrowiec, najprawdopodobniej poducha. Trzeci mały pokrowiec, też pewnie poducha. Kolejny dwa pokrowce, chyba też poduchy. I jeszcze jeden duży pokrowiec. Nie, dwa. A, to będą boczki.
To będą boczki i tak właśnie myślałem, czy będę musiał je rozkręcać, ale z tego co widzę najprawdopodobniej tak, bo raczej tutaj nie wcisnę tego. Ale od czego mamy instrukcję obsługi? Tutaj jest, żeby to najpierw skręcić, wtedy nałożyć ten pokrowiec. Czyli musimy, słuchajcie, z całej kanapy musimy odkręcić ten bok i ten, żebyśmy mogli założyć sobie część pokrowca na całe tak jakby siedzisko, stelaż. Ok, muszę sobie zrobić miejsce, przynieść klucze i niestety rozkręcamy z powrotem kanapę, którą skręcaliśmy. Tutaj jest napisane też, żebyśmy wyprasowali sobie te pokrowce przed założeniem, ale ja nie będę ich prasował teraz. Zrobimy sobie już po zamontowaniu przy pomocy żelazka parowego. Mam nadzieję, że nie zniszczę żelazkiem parowym gąbki. Ok, przesuwamy kanapę, rozkręcamy, nie będziemy nad tym za długo myśleć, bo nad czym tu myśleć. I bierzemy się do pracy. Dobra, słuchajcie, kanapę <clears throat> mamy rozkręconą. Generalnie cała kanapa składa się z trzech części. Dwóch boczków, plus tutaj dwie części skręcone razem przy pomocy raz, dwa, trzy, czterech śrub. Z boku to wygląda w ten sposób. I teraz właśnie na tą całą część, tutaj, tutaj musimy założyć sobie pokrowiec. Śrubki odsuwamy na bok i będziemy szukali pokrowca, który to jest. Trzy części, chyba go widziałem na początku. <clears throat> Zerknęliśmy sobie na instrukcję, słuchajcie, i to jest ten pokrowiec. Czyli musimy sobie to położyć normalnie, tak jak się siedzi, i pokrowiec założyć. Dobra. Zobaczymy, jak nam się to uda.
Tutaj nic z tym nie zrobimy. Tu jest dobrze, tu jest dobrze. Ale zobaczcie, tak mi się wydaje, że tutaj ta krawędź powinna być tak bardziej od góry, tak żeby ją też było widać. Chociaż tutaj wtedy nie będzie tak bardzo aż naciągnięte, więc wydaje mi się, że tak może zostać. I tak tego tak bardzo nie widać. Ok, kładziemy kanapę. I pierwszą część roboty mamy zrobioną. Dzień dobry.
Dzień dobry, robi się.
No, robi się. A, zapomniałem tu metki. Właśnie mówiłem, że te metki trzeba pousuwać, bo zobacz, jakie poprzyczepiali na bokach.
Ale ładnie.
No fajny, fajny materiał. Zaraz zobaczymy, jak tam pójdzie z poduchami, nie? Okej, dobra. Się biorę za zakładanie poduszek. Okej, słuchajcie. Mamy cztery poduchy i musimy na nie pozakładać pokrowce. W sumie nie powinno być problemu, bo rozmiarowo nawet możemy sobie dopasować. To będzie tu, to będzie tu, ale żeby nam się wygodniej nagrywało, to najpierw sobie nagramy, założymy poduchy, bo takie macie blisko.
Podejrzewam, że ta twarda część, bo tu jest jakaś, jakiś filc taki twardy wyłożony, czyli to idzie do dołu, to będzie przód, czyli tu będzie tył. I jak mamy poduchę, no to zamek też chyba powinien być z tyłu, nie? Teoretycznie.
No raczej.
A tam to powinno być szare na dole, więc spróbujemy założyć.
Ja nie patrzę, tak? Ja sobie przegrywam materiał.
Dobra, ty se przegrywaj. Iwona przed chwileczką wróciła właśnie z przejażdżki rowerowej i nagrywa, składa właśnie dla was film, który jeszcze dzisiaj zobaczycie, to znaczy jak to oglądacie, to zobaczycie to przedwczoraj.
W piątek. W piątek.
Dzisiaj generalnie jest piątek, więc ten film, który teraz Iwona będzie składała, zobaczycie jeszcze dzisiaj. Dzisiaj to znaczy dzisiaj w piątek, ale my widzimy się w przyszłości.
Tak.
Najprawdopodobniej w niedzielę.
Tak, tak. Ja już też powiedziałam na piątkowym <laughs> odcinku, że ty właśnie w domu składasz mi poduchy, także ten YouTube to jest totalny Matrix. Dobra, biorę się za robotę, bo jest późno.
Całkowity. Krzywo mi trochę wyszło.
No, nie, niech będzie prosto.
No wiem, tylko wiesz, to teraz tu dopasować. To trzeba ponaciągać dobrze. Podejrzewam, że te poduchy i tak po jakimś czasie będą się, wiesz,
Z tego bywać, nie?
będą się przesuwać, tym bardziej, że na tym się siedzi. Ale nie, mam prawie, że... O, prawie, że... A prawie robi wielką różnicę. Ale nawet dzięki temu, że ten dół jest taki sztywny, twardy, to całkiem fajnie się to naciąga, wiesz?
Ubrałam słuchawki, już cię nie słyszę.
Dobra. No i słuchajcie, pierwszą poduchę na siedzisko mamy. Ale się od razu wysoko zrobiło. Fu, fajnie.
Daj znać, jak zrobisz.
Dobra. Więc teraz sobie zakładamy drugą poduchę. Znowuż, tak jak mówiłem, dół mamy twardy, to nie jest płyta pilśniowa, to jest jakaś, nie wiem, czy filc taki gruby, no coś twardego w każdym razie od dołu, góra jest mięciutka. Więc dzięki temu wiemy, wiemy jak założyć ten pokrowiec. Teraz tak, rozpinamy. Tu mamy tył, tu mamy przód. Nakładamy jedną stronę, nakładamy drugą stronę. Etykietki do środeczka.
Zapinamy kontrolę jakości. Ten pokrowiec. I czy pokrowiec ma znaczenie, gdzie jest przód, gdzie jest tył? Chyba nie, bo on jest dokładnie taki sam z każdej strony. Musimy teraz tą poduchę wcisnąć, zobaczcie. Więc jest taki, poducha taka. Musimy to wszystko wcisnąć tu do środka. Dobra, pójdźmy sposobem. Zginamy. Naciągniemy. Nie będzie takie proste. Tadam! Poduszeczka numer jeden gotowa. Druga poducha gotowa. I teraz najważniejsze rzeczy. No słuchajcie, jak będziemy sobie tutaj siedzieli, to przecież musimy mieć gdzie położyć sobie kawkę, herbatkę. Więc muszą być piękne niby stoliki. Na stoliki z boków nie mamy miejsca. Dlatego zdecydowaliśmy się na takie, takie podstawki. Podstawki to nie są podstawki takie, takie e, niby stoliki, ale to są takie stoliki specjalnie na kanapę. Ikejowskie oczywiście. Szczerze powiem, że jestem zdziwiony jakością tych stolików, bo myślałem, że to będzie taka leciuteńka sklejeczka, która zaraz nam się rozpadnie, ale to jest dosyć gruby materiał, ma z cztery, trzy cztery milimetry grubości i naprawdę wyglądają solidnie. Dobra, wstawiamy kanapę na miejsce i wołamy Iwonę. I tak to finalnie wygląda. Tak wygląda nasz kącik telewizyjny. Łącznie z półeczkami, ze światełkami.
Jest już złożona?
Nie mamy tylko jednej części. No jest, już możesz przyjść, zobaczyć.
Dobra. Uwaga. Patrzę. Zmienię okular.
Możesz podejść, zobaczyć, jak to wygląda. Mi się podoba, fajnie. Fajnie, że tego w ogóle tak, wiesz, z boku nie widać, bo to się całe chowa.
No.
Nie zabiera nam w ogóle miejsca spokoju. A kanapa wygląda fajnie, nie?
Wiesz co? Tak. A jak?
A tak zobacz, dziwnie na tym, na nagraniu tak dziwnie to wygląda z tymi boczkami, nie?
Na czym? Tak, tego nie widać tak.
No, ale tak na żywo to dużo fajniej wygląda.
Tu się...
No ale generalnie fajna.
Mm, Siusio.
Bardzo mi się podoba ta faktura, że jest taka, pokazywałeś tak z bliska?
E, nie, jeszcze nie pokazywałem z bliska, zaraz pokażę.
Że, że jest tak w jodełkę. Bardzo mi się podobają, słuchajcie, no, podoba, podobają mi się te przeszycia, bo one, tak dla mnie, to jest w mojej ocenie, sprawiają, że taka jest lepsza jakość jakby rzeczy, nie?
I fajna, wygodna. No.
W ogóle podobają mi się, nie wiem jak to się nazywa, takie lamówki czy coś. Znaczy to nie jest lamówka, tak?
Lamówka. No.
Yy, że to dodaje takiego sznytu i takie plus dziesięć do...
Sznytu. Ja generalnie nigdy tak nie miałem jakiegoś dobrego zdania o tych pokrowcach, ale w sumie masz mebel i po tam dwóch, trzech latach ci się odwidzi kolor szary i będziesz chciała żółty, albo zielony, albo niebieski, albo pomarańczowy.
I możesz sobie zmieniać, nie? Aruś, jesteś facetem, tobie po trzech latach, a mi kobiecie, mając możliwość.
No, dla mnie to zawsze może być takie coś, nie?
A dla nas kobiet, jak jest taka możliwość, że można wymieniać, wiesz, poduchy, pokrowce,
To można.
to można, słuchajcie, według pór roku na przykład. Czekać na promki jakieś, nie?
No, nawet jak masz już yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem różnych kolorów pokrowców, to sobie możesz każdą część inną zrobić.
Ale duszno. No, bez przesady. No, ale...
Jest jakaś opcja. Fajnie, jeszcze jak tu będą te pufy za dziewięćdziesiąt centymetrów, to w ogóle już mamy leżanki takie, że można sobie leżeć i oglądać.
Ojej.
Jeszcze tylko telewizor milion cali,
Popcorn.
popcorn, maszynkę do popcornu musimy sobie kupić taką, co sobie postawimy. Będziemy sobie oglądać.
Może, ej, może lokaja po prostu.
Nie, będziemy sobie oglądać YouTube. Po co nam się ktoś obcy ma kręcić jeszcze po chacie?
No, ale podoba mi się, jestem zadowolona.
No fajnie.
Poczekajcie, popatrzę sobie z innej perspektywy.
Fajnie, dla mnie jest ok.
Dla mnie też. I wysokość, nie?
Mhm.
Teraz ja, słuchajcie, może pokażę wam. Właśnie, zobaczcie, podobają mi się te... O Jezu, Arek ma innego sticka. Podobają mi się te lamówki. I zobaczcie, materiał jest taka jodełka. Taki melanż. Pieprz z solą, nie wiem jak to nazwać. Fajne. Fajnie i słuchajcie, ona jest wygodna, duża. Tu nie widać tej wielkości, nie? Że jest taka zgrabna.
No, idealnie nam się wpasowała, bo słuchajcie, mamy tutaj <clears throat> dokładnie metr dziewięćdziesiąt dwa. Ona ma chyba metr dziewięćdziesiąt.
Tak.
I mamy po takim mini, mini kawałeczku z każdej strony, nie?
Ekstra. No usiądź tak.
Super, fajnie wygląda.
A weź tak jakby jedna osoba, czy możesz sobie, wiesz, leżeć.
Ała, coś...
Coś się ukułeś?
Nie, ja coś mam gdzieś tu. Znowu drzazga jakaś. Bo wiesz, tą płytę trz-, a.
O, operacja zaraz będzie.
No, w tamtym roku w nodze miałem. W tamtym roku, w tamtym tygodniu. Cały weekend kulałem.
To to nic, a jak miał drzazgę w oku?
Ale to nie jest drzazga, tylko kawałek metalu.
A tak pojedynczo jakbyś właśnie, możesz sobie tak yy, oglądać telewizję?
Spoko.
Tak na boczek, bo tu będzie telewizja.
Nie, no spoko, można sobie tak leżeć.
Tak?
No.
Super.
Tu jeszcze wiesz, jakieś poduchy, które mogą sobie gdzieś tam w kącie leżeć.
Kocyk jakiś, kocyk.
Czy kocyki, czy jakieś inne rzeczy.
Widzisz, mogłam kupić ten wielki, co ty mówisz, a do czego wykorzystamy ten za duży kosz, co był w promocji po jedenaście euro. I on by sobie stał i tu by były takie piękne koce sezonowe.
I bym się przewracał o niego. Bez sensu.
A co ty kaleka jesteś, że masz...
A tak jest. Nie no spoko, nawet wiesz, jedna osoba.
Poczekajcie tak z perspektywy.
Ja się mogę tutaj położyć i sobie leżeć. No te podstawki świetne, które przed chwilą zachwalałem na, na kawkę, herbatkę, są świetne, ale tak do leżenia to właśnie potrzebna jest poduszeczka, bo leżysz na desce, nie?
To nie. No. Ładnie wygląda.
Ale to sobie można zawsze, wiesz, zwinąć i to może leżeć. Fajnie, podoba mi się.
Ja powiem wam uczciwie, że ja się troszkę bałam tego koloru, bo my nie mamy żadnej szarości, co nie? Żadnej.
Ale szary do wszystkiego pasuje, więc wiesz, czy taki, czy taki.
No tak, ale trochę się bałam, że to właśnie jakoś tak przełamie, znaczy jakoś tak będzie z dupy wyglądało, że tak powiem, ale jednak... No dobra, popatrzmy razem. Popa- patrzycie teraz moimi oczami. Zobaczcie. Delikatny kolor, nie rzuca się w oczy. Może to się wyrównywać, bo tu naprzeciwko będzie właśnie czarny, yy, yy, czarny duży telewizor, tu te czarne takie wstawki i taka szarość.
No i jeszcze te dwie pufy, które tutaj będą, nie? One nie muszą cały czas stać przy kanapie, mogą sobie stać tutaj.
Tak.
Te same te pufy to może być leżanka, bo jak jedną z drugą złączysz, to ona ma sto osiemdziesiąt na, na siedemdziesiąt, czyli to jest takie łóżko prawie.
One o tyle są fajne. Tak. osiemdziesiąt. Ale w ogóle to będzie też fajny taki akcent meblowy, nie? Bo może posłużyć jako stolik, słuchaj, tacę położę na to i...
No. No z tego możesz narożnik zrobić, bo tutaj wiesz, dwie te, dwie pufy i tu stoliki, nie?
No. O.
Czyli też może być kącik dyskusyjny po filmie.
Dobra, w takim razie do mojej pierwszej wypłaty. <laughs> Co nie?
No.
I wtedy zaszalejemy.
I będziemy kończyli. No kolejny element, kolejny element mamy, mamy zrobiony.
Zrobiony. Koniecznie dajcie znać, czy Wam się podoba. Ile my za nią zapłaciliśmy? trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
trzysta dziewięćdziesiąt coś tam.
Mhm.
Euro, nie złoty.
No, euro, euro. Yy, ale co miałam powiedzieć? Dobra, oddaję yy, telefon Arkowi. Koniecznie dajcie znać, czy Wam się podoba.
Ja już skończyłem robotę na dzisiaj.
Tak? A.
Może jeszcze jutro coś będę, już jest późno, nie będę hałasował, nie?
Nie.
Także ja dzisiaj już nic nie będę robił. Jutro nie wiem, czy coś mamy jeszcze takiego do zrobienia, co możemy porobić sobie.
Coś miałam, jakiś pomyśluneczek, ale zapomniałam.
No musimy zorganizować sobie tą łazienkę jakoś i tą nieszczęsną pralnię, suszarnię, szafę. Coś może jutro pomyślimy sobie z tym.
Dobra, ja uciekam yy, robić film dla Was. Arek, już powiedziałeś wszystko?
Tak, ja włączam sobie YouTube i się relaksuję.
A ja wracam do Was.